Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny, dzisiaj ze słonecznego Paryża, tam wieża Eiffla i tak dalej. A tak poważnie, w dozwolonych modach dzisiaj też dość kontrowersyjna modyfikacja, a mianowicie wskaźnik penetracji. Zaraz zobaczycie go w akcji. Generalnie w telegraficznym skrócie chodzi o to, że przy celowniku mamy wyświetlany pancerz przeciwnika i naszą penetrację, dzięki czemu mamy również kolorem zaznaczone, wiemy, czy go spenetrujemy, czy nie. Zwróćcie uwagę, już się coś rusza tutaj na celowniku i na tym polega cały widz. Zaznaczam, że odcinek będzie krótki, bo tutaj nie ma co się rozwodzić. Link będzie oczywiście w opisie. No to patrzmy, mamy tutaj 215, 145, nie ma żadnej szansy, czyli po lewej nasza penetracja, po prawej pancerz przeciwnika. 303, 304, także tak naprawdę najmniejszych szans na przebicie. Zobaczmy, czy uda nam się goldowym. Nie przez przypadek wziąłem tutaj 202, 215, może polosuję. Na razie niestety nie polosował, spróbujmy jeszcze. Za każdym razem wiemy, żółta, no to oczywiście mniejsza szansa na przebicie. No i w końcu za którymś razem udało się spenetrować. Jeszcze dwa razy strzelę tu i zobaczę, czy uda się spenetrować. Nie, nie ma żadnych szans. No i teraz spróbujmy jeszcze. O proszę, dobrze wiedzieć, w te okolice wchodzi znacznie częściej, przynajmniej w teorii. Ok, no to mamy już czerwone, żółte za sobą. Popatrzmy na coś zielonego, także objedźmy go z boku. No i tutaj już tak naprawdę, zobaczcie, stojąc tu mamy 145 penetracji, 105 potrzebnych do przebicia, nie ma żadnego problemu. Zmniejszmy trochę kąt, już 120 penetracji, czyli mamy na bieżąco obliczane, ile potrzebujemy penetracji, żeby przebić naszego przeciwnika. Jest gąską, wchodzi bez obrażeń, chociaż teoretycznie, no i tutaj zwróćcie 28 pancerza tak naprawdę, 28 penetracji tak naprawdę jest potrzebne, żeby w to miejsce przebijać Chryslera. Patrzymy na wieżę, no tutaj mamy zielone, strzelajmy w żółte, bo to nas bardziej interesuje. No i jak zajedziemy z tyłu, mamy idealnie miejsca, w które możemy go przebijać. Ten mod jest przydatny na polu bitwy, ponieważ możemy spokojnie sprawdzić, czy tu przebijemy, czy w ogóle nie ma tak naprawdę sensu strzelać. Fascynuje mnie to 21 potrzebnych No tak, niby jest 21 potrzebnych, ale jak widać mod potrafi się pomylić, ponieważ nie spenetrowaliśmy ani razu. A2 możemy sobie wejść na treningówkę i dokładnie sprawdzić, gdzie czołg ma jakie parametry. Tutaj zobaczcie, na garnku jest 280, także dlatego z pocisków premium lubi w niego wejść. No to co, myślę, że wszystko w odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Mnie to niezmiennie motywuje i pomaga w rozwoju kanału. Pozdrawiam serdecznie. Bany.